Nagranie i produkcja Studio Plac.
Polityka cię fascynuje? Lubisz zajrzeć za kulisy zdarzeń i dowiedzieć się więcej niż inni? Posłuchać, co mają do powiedzenia politycy w nieoficjalnych rozmowach. To dla ciebie jest podcast Niedyskrecje Wyborcze. Zapraszają Joanna Miziołek i Eliza Olczyk.
Dzień dobry, Joanna Miziołek.
I Eliza Olczyk, to jest podcast Niedyskrecje Wyborcze, podcast o kulisach polityki. Dziś będziemy mówić o ustawie wiatrakowej, która w ubiegłym tygodniu wywołała ogromne, ogromny chaos.
I wywołuje nadal.
Nadal wywołuje, <laughs> oczywiście, bo no w tym tygodniu też, w tym tygodniu był ciąg dalszy. O tym, że nowa większość zamierza rozliczać na przykład Adama Glapińskiego, prezesa N B P, czy czy telewizję publiczną.
I T V P.
Ja myślę, że oni by chcieli rozliczyć wielu, wielu więcej polityków, tylko no, nie mają armat, jak to się mówiło.
Ach.
Zrobiliśmy <laughs> wszystko, tylko wszystko, wszystko możemy zrobić, tylko nie mamy armat. No i o komisjach śledczych. Trzy zostały pozytywnie zaopiniowane przez Komisję Ustawodawczą, ale podobno której komisji się najbardziej boi PiS?
Pegasusa.
I o tym wszystkim Państwu powiemy.
<laughs> To zacznijmy od wiatraków. Tutaj jest rzeczywiście taki też spór pomiędzy Szymonem Hołownią i Donaldem Tuskiem, no bo jak ja usłyszałam w Platformie Obywatelskiej, Donald Tusk już się zorientował, że pani Hennig-Kloska to nie jest najodpowiedniejsza osoba na stanowisko minister klimatu. No i on obstaje za...
To i tam, oj tam jedna wpadka, jedna ustawa i już się nie nadaje?
Ja myślę, że gdyby Donald Tusk przesłuchał wcześniejszych wywiadów z panią Hennig-Kloską, zresztą ty też robiłaś nie jeden raz wywiad z panią Hennig-Kloską, to wiedziałby, że jednak tutaj może takie stanowisko jest zbyt poważne dla takiego polityka, który jednak jest nieopierzony. I to jest ten największy problem z tym wszystkim, że oni rzucają bardzo dużo, wydawałoby się, takich merytorycznych rzeczy, a później wychodzą z tego właśnie takie buble, że nie do końca...
No ale ona cztery lata pracowała w Sejmie, więc nie można powiedzieć, żeby była tak całkowicie nieopierzona.
No, cztery lata pracowała w Sejmie, wrzuciła tweeta, że do nocy pracowała nad ustawą, a później okazuje się, że trzysta metrów od y, nieruchomości, od domu będzie wiatrak, albo że będą możliwe wywłaszczenia.
No. Kwestia nierucho- wywłaszczeń jest sporna, tak.
No to jednak powiedziałabym, że ta praca trochę poszła na marne <laughs> w tym przypadku, no ale tutaj jest jednak spór między Szymonem Hołownią a Donaldem Tuskiem, bo o ile Donald Tusk powiedział, nie, absolutnie, to nie będzie minister klimatu, szukajcie sobie kogoś nowego, pojawiło się nazwisko Michała Gramatyki, no to już jest to tak ambicjonalne uderzenie w Szymona Hołownię, który, no przecież zaraz, to jest moja kandydatka na panią minister.
A to tak jak, zupełnie tak jak Elżbieta Witek była kandydatką na wicemarszałka Sejmu.
I nie wybrali jej. I teraz proszę, Szymon Hołownia w takiej samej sytuacji, a to przykrość.
No co zrobić? Ka- Karma wraca, karma wraca.
<laughs> Karma wraca.
<laughs> I tutaj rzeczywiście zaczyna się pojawiać jakiś problem. Tam się coraz głośniej o tym mówi, że mimo tego, że no Szymon Hołownia tak wystrzelił właśnie wizerunkowo, zrobił się takim bardzo modnym marszałkiem, to to też zaczyna przeszkadzać Donaldowi Tuskowi, więc pokazanie mu takiego miejsca w szeregu, że nie będziesz miał takiego ministra, jakiego chcesz, też ma znaczenie dla Donalda Tuska.
No to nie wróży to najlepiej dalszej współpracy w koalicji. To znaczy myślę, że będzie to bardzo trudna koalicja po prostu. Tam jest zbyt wielu liderów z ambicjami w niej w tej chwili, żeby to wszystko tak gładko poszło. A wracając jeszcze do ustawy wiatrakowej, to ona w środę już była procedowana w Sejmie, ale prokuratura się zainteresowała. No myślę, że to ta prokuratura jeszcze od Zbigniewa Ziobry.
A ta. <laughs> To nowa może odpuści.
<laughs> I zainteresowała się, <laughs> kto to tam, no tak, pewnie przyjdzie nowa prokuratura, to umorzy tę sprawę, ale zainteresowała się, kto też wrzucił te przepisy wiatrakowe do ustawy o mrożeniu cen energii na przyszły rok, bo jakby clue tej ustawy to było to, żeby ochronić gospodarstwa domowe przed podwyżkami w przyszłym roku cen energii, a te podwyżki prognozowano na rząd od czterdziestu do siedemdziesięciu procent, to w zależności od tego, jakie opracowanie się przeczytało.
<laughs>
Ja przeczytałam takie o czterdziestu, ale posłowie ostatnio mówili o siedemdziesięciu, więc w końcu nie wiem, ile by to miało być, ale na pewno dużo. I w związku z tym nowa koalicja zdecydowała, że podtrzyma taką tarczę energetyczną, taką jak PiS swojego czasu wprowadziło, że dzięki temu przez cały ten rok płaciliśmy rachunki za prąd na poziomie ubiegłego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i oni chcieli też to podtrzymać, tylko nie wiem, kto tam przycwaniaczył, że tak się wyrażę, <laughs> że dorzucił ta, te przepisy wiatrakowe. Co więcej, nie wiem, dlaczego tam dorzucili te przepisy, ponieważ nie wydaje mi się, żeby prezydent Andrzej Duda akurat ustawę wiatrakową zamierzał zawetować w momencie, gdy ona pojawi się osobno. Być może chodziło, no ja mam takie różne teorie spiskowe, nie będę ich, <laughs> tak, nie będę się dzielić moimi teoriami spiskowymi, ale uważam, że ktoś, kto to zrobił, wrzucił tam te skomplikowane i kontrowersyjne przepisy, nie działał w dobrej wierze.
A jednak, nie będziesz się dzielić? No i tutaj jest ta obawa, która się pojawia w Platformie Obywatelskiej, bo oni mówią tak, w dobrym tego słowa znaczeniu Platforma jest partią skostniałą, tak samo jak i Prawo i Sprawiedliwość, to znaczy partią, która jest od wielu lat i od wielu lat potrafi oprzeć się lobbystom, a oni i wszyscy się znają.
I wszyscy się znają przede wszystkim.
Natomiast jest takie poczucie, że jednak ta Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, tak jak oni mówią, to jest nowa palikociarnia. To znaczy to są nowi ludzie, którzy weszli do Sejmu i oni ulegają pewnym wpływom. I tutaj to nie chodzi tylko o tą ustawę wiatrakową, też chodzi o te wakacje kredytowe. Bo te wakacje też zostały wstrzymane przez Donalda Tuska ścieżką sejmową, bo jak on zobaczył ten projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, który rzeczywiście op- Tak obcinał te wakacje kredytowe, że bardzo mała liczba ludzi mogłaby z tego skorzystać. Zresztą o tym mówił Mateusz Morawiecki, zdaje się sześćdziesiąt tysięcy ludzi.
Do sześćdziesięciu, tak, że sześćdziesiąt tysięcy ewentualnie.
No to to w ogóle traci sens, taka ustawa. Więc on też powiedział, w takim razie to przejdzie przez rząd i jednak to biuro legislacyjne rządu będzie to wtedy sprawdzało, no bo trochę zaczynają się jawić takie rzeczy, które mogą być naprawdę dla ludzi kłopotliwe. Nikt tego nie sprawdzi, to przejdzie i to będzie działało na szkodę ludzi. Ja, ja sama nie wiem do końca, jaka ta Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest, jakie interesy ona ma reprezentować.
Nie znamy tych ludzi, którzy weszli do Sejmu.
Nie znamy tych ludzi, którzy tam weszli.
Poza tymi, którzy już byli w Sejmie, to to pięć osób było.
I już byli, na przykład ci, którzy byli w Platformie, no to tak, to wiemy.
W Platformie, w Lewicy.
Ale tutaj rzeczywiście to może być taki kłopot dla samego Donalda Tuska i dla tej koalicji rządzącej. Ja myślałam, że to będzie w ogóle, że na przykład Lewica będzie większym problemem, będzie swoje, prawda, postulaty tutaj starała się przepchnąć. A okazuje się, że Lewica też zresztą, która latami już była w tym Sejmie, ona jakoś potrafi się w miarę spokojnie zachować, pogodzić się z pewnymi faktami, a problemem staje się Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. No z jednej strony oni mówią palikociarnia, a ja z drugiej strony mówię do taka druga Nowoczesna. Nowoczesna też wyprodukowała iluś tam ludzi, którzy jednak no, mało mieli wspólnego z taką pracą parlamentarną i okazywało się, że w, w takiej dłuższej perspektywie, chociaż na początku, jak pamiętam, to też był taki miesiąc miodowy dla nich, miała przeskoczyć już Platformę Obywatelską w sondażach i tak dalej, i tak dalej, miała wymienić w ogóle tą Platformę Obywatelską, a koniec końców okazało się, że to jest jednak partia jednego sezonu, bo teraz ta Nowoczesna gdzieś jest w środku tej koalicji obywatelskiej i też mało o niej słychać.
No tak, zresztą wspomniana pani Hennig-Kloska przecież wywodzi się właśnie z Nowoczesnej.
No, <laughs> przypadek?
<laughs> Och ty! <laughs> No ale to naprawdę nie o to chodzi, kto skąd się wywodzi, tylko o to, że tak, są to ludzie nieznani być może nawet samemu liderowi, nie do końca sprawdzeni. Właśnie, nie wiadomo z kim powiązani, jakim lobbystom mogą ulegać, albo w ogóle jakie mogą mieć pomysły, może niekoniecznie, nie oskarżajmy nikogo od razu o, o lobbying. No ale...
Ale możemy o naiwność oskarżać.
Możemy o naiwność. I tu, i to jest różnica między i Palikociarnią, czyli ruchem Palikota i Nowoczesną, a Polską dwa tysiące pięćdziesiąt polega na tym, że tamte dwie partie były w opozycji i ich posłowie mogli sobie mówić, co chcieli i robić, co chcieli, bo i tak większość rządząca robiła swoje. A Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, posłowie tej partii będą posłami koalicji rządzącej i niektórzy w ogóle wejdą do rządu właśnie i nie wiadomo, co z tego wyniknie.
No właśnie, nowa partia i od razu rządzi.
Ale tak, ponieważ wspomniałaś o tym, o tej próbie sił między Donaldem Tuskiem a Szymonem Hołownią, to tak myślę, że Trochę Donaldowi Tuskowi jest to na rękę, żeby mógł pokazać, kto tu rządzi, ponieważ on od razu on, ym, obawiał się tych problemów z koalicją jeszcze przed wyborami, dlatego naciskał na wspólną listę, w której on z góry będzie wiadomo, że on jest szefem całego tego towarzystwa. Do wspólnej listy nie doszło i on teraz musi ustalić, że się tak brutalnie wyrażę, porządek dziobania.
Mm.
I ta y, sytuacja z tą ustawą wiatrakową moim zdaniem jest mu bardzo na rękę, bo po prostu weźmie Szymona Hołownię i powie: chłopie, no niestety, jesteś fajnym marszałkiem, ale twoi ludzie nie mają żadnego doświadczenia i ja będę ich kontrolował, a nie ty, bo ty też nie masz żadnego doświadczenia.
Co tam pani w polityce, czyli damskie spojrzenie na scenę polityczną. Słuchasz podcastu Niedyskrecje wyborcze.
Nowa większość, która się ukształtowała po wyborach, już w przyszłym tygodniu utworzy rząd. Hurra, hip, hip, hurra, dwa miesiące.
Mm. Po.
Ale to nie jest ich wina, to nie jest ich wina, tylko jednak wina tych, którzy ciągle nie mogą się rozstać.
<laughs> Wina PiSu.
Nie mogą się rozstać z władzą, tak jest. Nowa większość no już nie może się doczekać objęcia tejże władzy po to, żeby zacząć rozliczenia. Na pierwszym miejscu do rozliczenia jest Adam Glapiński, prezes Narodowego Banku Polskiego. Na drugim miejscu telewizja publiczna. No i oczywiście najchętniej to nowa większość rozliczyłaby wszystkich. I Jarosława Kaczyńskiego, i Zbigniewa Ziobrę, i Mariusza Kamińskiego, i Sasina, i, i tak, Mateusza Morawieckiego, Michała Dworczyka, pana Sasina, jeszcze pana Czarnka, jakby się dało.
I Mateusza Morawieckiego.
Tylko problem polega na tym, że nie mają stosownej większości, żeby tych wszystkich ministrów porozliczać, bo gdyby chcieli ich postawić przed Trybunałem Stanu, do, do tego potrzeba większości kwalifikowanej ponad dwieście siedemdziesięciu posłów.
Mm.
No to oni tego nie mają. Mają dwieście czterdzieści parę i koniec, więcej nie będzie. Nawet gdyby się Konfederacja dołączyła, to tam y, nie ma możliwości postawienia tych polityków przed Trybunałem Stanu. Ale prezesa Glapińskiego można, dlatego że wystarczy dwieście trzydzieści jeden głosów, czyli zwykła bezwzględna większość. I tutaj oczywiście wszyscy się strasznie w tej większości nowej napalają na to, żeby rozliczyć Glapińskiego i wyciągają jakieś straszne zbrodnie, między innymi, że skupował obligacje, że nie podwyższał na czas stóp procentowych i tak dalej, i tak dalej. No i Glapiński, polityk nie od dzisiaj, tylko od trzydziestu lat. trzydzieści lat temu był ministrem budownictwa też w trudnej koalicji, też w trudnej, bo tam wtedy były wielopartyjne koalicje. To wymyślił, że skoro tak, no to trzeba się udać w opiekę do Europejskiego Banku Centralnego i do Banku Światowego. No i w zasadzie już uzyskał odpowiedź z tego Europejskiego Banku Centralnego, że jeżeli niezależność prezesa będzie naruszana, no to E B C będzie interweniował. Nie ma zresztą wyjścia, ponieważ w tej chwili jest wiele takich państw w Europie, w Unii Europejskiej, gdzie prezes Banku Centralnego wywodzi się z innej opcji politycznej niż aktualnie rządząca. I gdyby śladem Polski inne państwa zaczęły uprawiać tę praktykę wywalania w kosmos niesympatycznych, nieprzychylnych i z innej opcji politycznej, <laughs> nie, różnie mówią, <laughs> ale takich, których uważa się za niesympatycznych, bo z innej opcji politycznej, to po prostu Europejski Bank Centralny miałby ogromny kłopot.
Niesympatyczny to on nie jest. <laughs> No tak, a poza tym my mieli, znaczy wydaje mi się, że Polska też miałaby kłopot, bo
Zatem, a ta, no to to przede wszystkim, oczywiście.
co człowiek, co kadencja, to byłoby siup i w, w Trybunał Stanu dla kolejnego szefa N B P.
Oczywiście. Dla, dla kolejnego szefa, no bo dopóki Trybunał Stanu nie rozpatrzy wniosku i nie rozpatrzy, czy delikwent jest winien, czy nie winien tych strasznych rzeczy, o które go oskarżają, to on jest zawieszony w swojej pracy. Więc
I wtedy kto pełni tą funkcję? Jego zastępca, czyli pani, która również by się chyba przyszłej koalicji rządzącej nie podobała.
zastępca. Nie podobałaby się.
Więc <laughs> co to jest za...
Zatem ten, tak, bo jego po prostu nie można tak po prostu wyrzucić, wbrew temu, co Donald Tusk mówił, że przyjdzie kilku silnych panów i go wyprowadzą z gabinetu. No niestety nie jest to takie proste.
Praworządność.
<laughs> Oj, tam praworządność. Praworządność jest wtedy, kiedy służy nam.
I to mi się będzie bardzo podobało, że teraz Prawo i Sprawiedliwość będzie krzyczało praworządność, konstytucja, demokracja i ulica i zagranica.
I, i, i na skargę, tak, do, do struktur międzynarodowych. Tak. Zawsze się tak zżymało okropnie Prawo i Sprawiedliwość na to, że politycy opozycji tam różne uchwały składają do Parlamentu Europejskiego, wnioski do Trybunału Sprawiedliwości, skarżą się do Komisji Weneckiej i tak dalej, i tak dalej. No to teraz sami zakosztują tego wszystkiego. Zresztą ta narracja o rozliczeniu Glapińskiego już tak troszeczkę powoli zaczyna się zmieniać, dlatego że już Donald Tusk mówił, no, że to trzeba zobaczyć, jak to będzie z tą złotówką i tak dalej, i tak dalej.
Czyli trzeba szukać następnego, następnej osoby, którą można postawić przed Trybunał Stanu.
No to będzie trudno.
Znaczy, no oni twierdzą, że jednak Zbigniew Ziobro, który, jak pamiętasz,
A skąd wymagane dwieście siedemdziesiąt chyba cztery głosy?
tego nie wiem, ale twierdzą, że na niego się teraz zasadzą, wobec tego też, że on się do tego przygotowuje, dlatego miał to takie dosyć histeryczne, powiedziałabym, wystąpienie, gdzie nazwał ich fujarami, którzy <laughs> nie, nie potrafili.
Mhm. Mhm. Oglądałam, oglądałam, tak. Wyglądał trochę na tego, jakby mocno pobudzonego.
No ale on właśnie podobno ro- zrobił, zrobił to specjalnie, żeby namawiał ich do tego, jakoby, żeby później pokazać, że się nie bał, że ma świadomość tego, że będą chcieli to zrobić.
Mhm.
No zobaczymy, na ile to się uda, no ale kolejne rozliczenia, no to T V P. I tutaj paradoksalnie też nie będzie łatwo. Po prostu,
Życie w ogóle nie jest łatwe. I nikt nie obiecywał, że będzie łatwo.
no tak, ale tutaj właśnie też wjeżdżają sądy podobno i praworządność mogą wjechać.
Mogą wjechać, na razie jeszcze nie.
No tak, ale oni w Koalicji Obywatelskiej mówią, że no i będą teraz sędziowie, którzy będą chcieli się wykazać, no bo skoro przez osiem lat powtarzali te swoje hasła, to teraz no, część z nich może się po prostu nie zgodzić na to, co powiedział Donald Tusk, czyli będziemy przestrzegać prawa tak, jak my je rozumiemy. To nie ma tak, jak my je rozumiemy, tak jak...
<laughs> Tylko tak jak je rozumieją sędziowie, niestety.
Dokładnie tak.
<laughs> I tu będzie kłopot.
No właśnie.
No i oni tam mówią, no, no oni tam porobili też tyle takich jakichś kontraktów przez te dwa miesiące ostatnie, kiedy jeszcze Prawo i Sprawiedliwość rządziło, utrzymało się przy tej władzy, że na przykład ci gdzieś tam prezenterzy mają jakieś kontrakty na pół roku i trudno ich będzie po prostu wyrzucić. Nawet jeżeli nie będą występować, no to będą normalnie pobierać pensję przez te pół roku i będą tam pracować. Ale co było ciekawe, kiedy rozmawiałam z osobą z otoczenia bardziej lewicy, to powiedziała mi, że tak naprawdę tutaj Platformie Obywatelskiej samej nie chodzi, nie tylko chodzi o tą propagandę T V P, nie tylko o to, że tam był Michał Rachoń, pani Danuta Holecka i tak dalej, że oni szczuli na tego Donalda Tuska, tylko chodzi o sam fakt, że telewizja publiczna nabrała znaczenia przez rządy Prawa i Sprawiedliwości. No bo ty na pewno pamiętasz, ja też pamiętam ten okres czasów, kiedy no już był koniec rządów Platformy Obywatelskiej i ja pamiętam, jak ci politycy tak lekceważąco się odnosili zawsze do tej telewizji, szczególnie publicznej, mówili, że to już nie ma znaczenia, nikt tego nie ogląda.
W ogóle to był taki pomysł, żeby ją podzielić na anteny i skomercjalizować te anteny, żeby publicznej w ogóle nie było.
Mhm. Wszyscy pamiętamy dobrze to nawoływanie Donalda Tuska, żeby nie płacić abonamentu. Oni to rozumieją bardziej, przynajmniej Lewica, w ten sposób, że no, Platformie Obywatelskiej po prostu bardziej pasuje komercyjna telewizja prywatna, T V N, i dlatego ta, która ich popiera, i dlatego jakby chciał zrobić wszystko, żeby to T V P było po prostu nieistotne.
Ta, która ich popiera.
I ta oglądalność też zaczęła w sumie spadać tam. Ta telewizja była taka mdła, ja tam przez jakiś okres, półtora miesiąca wtedy za czasów Platformy Obywatelskiej pracowałam. To rzeczywiście atmosfera była też okropna, bo ci ludzie, ci reporterzy, którzy rzeczywiście pracowali od rana do nocy, bo praca reportera nie jest wcale taka kolorowa, jak się państwu wydaje, to jest rzeczywiście charówka i szczególnie młodzi ludzie się jej podejmują, bo to fizycznie po prostu wykańcza. Oni zarabiali bardzo małe pieniądze, byli oddelegowani na ten outsourcing do firmy na tych umowach śmieciowych, nie wiedzieli, czy znajdą się.
No to prezes Juliusz Braun to wymyślił.
Nie wiedzieli, czy znajdą się w grafiku, czy nie znajdą się w grafiku, czy będzie ich stać na to, żeby się tego miesiąca utrzymać, czy nie. Paradoksalnie to jest tak, że w tej telewizji publicznej no, zarabiały tylko gwiazdy, takie jak Beata Tadla, Tomasz Lis. Oni zarabiali bardzo dużo, natomiast ta cała reszta no, nie była zbyt zadowolona ze swojej pracy. Nie wiem, jak teraz jest, bo teraz tam nie pracowałam. Nie wiem, jak wyglądały ta sytuacja finansowa, no ale pewnie lepiej wobec tego, że te dwa miliardy jednak tam trafiły. No i na tej lewicy oni mówią, że to zaczęło po prostu Platformie przeszkadzać, że tak, wszyscy mówią o T V P, w internecie jest T V P, gdzieś są jakieś urywki z T V P i ta telewizja, jeżeli coś rzeczywiście rzuci, to to ma znaczenie. I jakby od trzech lat, jak Prawo i Sprawiedliwość rządziło, to rzeczywiście tak zaczęło to funkcjonować. No i oni mówią, że oni nie chcą, żeby znowu tej telewizji odbierać to znaczenie, żeby ją zagłodzić. Oni chcieliby, żeby były jednak jakieś środki na właśnie instytucje kultury, taką jaką jest telewizja publiczna, przeznaczone i żeby ona nie ulegała po prostu Polityków, tylko żeby to było inaczej, także na zasadzie trochę jak B B C, tak? Mamy telewizję i ona po prostu ma zagwarantowane środki i spełnia swoją misję, ale pewnie jest to nierealistyczne.
Znaczy wszyscy mówią o tym, że telewizja powinna być jak B B C, bo to jest taki wzorzec z Sèvres, ale od trzydziestu lat nie udało się tego zagwarantować. Mówię oczywiście o telewizji publicznej, dlatego że konstrukcja tejże telewizji jest jaka jest. To znaczy szefów telewizji zawsze wybiera, wskazuje czy wskazywała organizacja, która była upolityczniona. Najpierw była to Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Ona teoretycznie jest apolityczna, ale w praktyce zawsze była mocno polityczna. Teraz jest to Rada Mediów Narodowych, która tak samo jest polityczna. W związku z tym szefowie mediów publicznych są polityczni, są powiązani politycznie i tutaj cudów nie ma. Rozmawiałam z Bogdanem Zdrojewskim, posłem Platformy Obywatelskiej, szefem Tak, był ministrem kultury, ale teraz jest szefem Sejmowej Komisji Kultury i między innymi pracuje właśnie nad kwestią abonamentu i jak go zmienić, żeby nie był to abonament, bo z tego abonamentu coraz mniej pieniędzy wpływa, tylko zamienić go na taką opłatę audiowizualną.
Kiedyś ministrem kultury.
I między innymi pytałam go o to, jak on widzi w kontekście chociażby finansów telewizji publicznej to, że ludzie będą wyrzucani, będą szli do sądu, trzeba im będzie płacić odszkodowania, jeżeli wygrają w sądach. Na co on mówi, że no dałoby się na przykład zrobić to w ten sposób, żeby tych ludzi za to, że niewłaściwie wykonywali swoją pracę, że nie byli dziennikarzami, tylko funkcjonariuszami politycznymi, zwalniać dyscyplinarnie. No moim zdaniem będzie to bardzo trudne przed sądem do utrzymania, bo który sąd zdecyduje się na to, żeby powiedzieć, no ten pan nie był dziennikarzem, jak był zatrudniony na etacie dziennikarza.
Bardzo trudno. Nie jest dziennikarzem. Mhm.
No zobaczymy.
To można by wszystkich tak dziennikarzy też, przepraszam, no ale prześledzić i powiedzieć, ta pani nie jest dziennikarką, bo ta pani za bardzo się w tą stronę wychyla.
To każdego jednego można by, tak. Tak. No właśnie, właśnie, to jest ten problem. Nie wiem, nie wiem jak to będzie, jeżeli to ma być w ten sposób. Pytałam, kto będzie decydował o tym, kogo zwolnić dyscyplinarnie, kto nie był dziennikarzem, tylko funkcjonariuszem. No i tutaj pan szef Komisji Kultury powiedział, że będzie to robił prezes T V P. No <laughs> już widzę tego prezesa T V P, który się będzie musiał podpisać pod każdą taką decyzją, że wywala kogoś dyscyplinarnie. Generalnie trochę to pachnie, ty jesteś młoda, to nie pamiętasz, ale były takie czasy po wprowadzeniu stanu wojennego, kiedy się dziennikarzy weryfikowało. Siedziała taka komisja weryfikacyjna i pokazywała, pan może być dziennikarzem, a pan nie.
Ale to pani Justyna Dobrosz-Oracz, zdaje się, chce ją prowadzić. Yy, Powiedziała na kampusie Polska, że ona tutaj taki pomysł zarzuca, że była komisja i będą się dziennikarze spowiadać z tego, co zrobili, a co nie.
Tęże komisję. No to gratuluję. No. No. Spowiadać, tak. No więc, no więc właśnie, więc
A ciekawe, czy pani Dobrosz-Oracz też przed taką komisją by chciała stanąć.
te, chciałam tylko powiedzieć, że ta komisja się niesławnie zapisała w pamięci całego środowiska dziennikarskiego i nie jest to najlepszy wzorzec, do którego warto nawiązywać.
<laughs> I powiem ci, że właśnie kiedy Justyna Dobrosz-Oracz o tym powiedziała, od razu takie komentarze pojawiły się na Twitterze odnośnie tej komisji, o której mówisz. Tak.
Weryfikacyjne z czasu wojennego, proszę <laughs> Państwa.
Co tam pani w polityce, czyli damskie spojrzenie na scenę polityczną. Słuchasz podcastu Niedyskrecje wyborcze.
No, Sejm ruszył jak burza jednak z rozliczeniami, bo trzy komisje śledcze na razie, bo generalnie to jak tak słucham polityków, to powinno być ich ze dwadzieścia.
Tylko trzy? O. O.
Ale Szymon Hołownia, który jak wiadomo nie trzyma niczego w zamrażarce i bynajmniej nie jest marszałkiem autorytarnym, zapowiedział, że na razie będą tylko trzy.
To tylko jeżeli mogę napomknąć, wakacje kredytowe Prawa i Sprawiedliwości trzyma w zamrażarce ten projekt.
Oj tam, oj tam, ty się czepiasz, to są po prostu yy, projekty pisowskie.
No. Czyli zamrażarka jest, jak rozumiem, tylko dla niektórych.
Dla swoich. O, no to ja boję się, że nawet dla swoich nie będzie.
A
<laughs> nie, nie będzie zbyt łaskawa. No ale dobrze, to była taka złośliwość z mojej strony, proszę Państwa.
wróćmy do komisji.
Wróćmy do komisji. Do, są trzy. Już są po pierwszym czytaniu. Komisja Ustawodawcza się nad nimi pochyliła na początku tego tygodnia i są to komisje do badania wyborów kopertowych, czyli tych, które miały się odbyć korespondencyjnie w dwa tysiące dwudziestym roku w czasie pandemii. Mowa o wyborach prezydenckich. Do inwigilacji właśnie takim oprogramowaniem Pegasus, a jest to oprogramowanie, które służy do między innymi do zwalczania terroryzmu. I trzecia to jest dotycząca tak zwanej afery wizowej, którą pies z kulawą nogą się nie interesował ani w kampanii, ani teraz, ale
Ale PiS twierdzi, że przez nią przegrało wybory, więc...
no PiS twierdzi, ale z badań to nie wynika. A z kolei opozycja bardzo, bardzo w to uderzała w kampanii, że niby PiS to taka banda hipokrytów, bo tutaj nie wpuszczają uchodźców, tak, na, na granicy z Białorusią, a wpuszczają innymi kanałami.
A wpuszczają. <laughs> To może nie trzeba było ich krytykować, jak wpuszczali jednak. <laughs>
To też jest taka, taka cienkość pewna, jak tutaj nowa władza będzie się ustawiała wobec tych migrantów. Pożyjemy, zobaczymy.
No ale jednak komisja podobno do spraw Pegasusa ma być tą, której PiS obawia się najbardziej.
No,
Oni twierdzą, że ta do spraw wyborów kopertowych niczego nie ustali, poza tym, co już wiemy. Jeśli chodzi o aferę wizową, to tak jak powiedziałaś, no to to jest mglista, poza tym tych wiz też nie było aż tak dużo, jak Platforma mówiła w kampanii wyborczej. No ale ta do spraw Pegasusa jest już kłopotliwa, bo ona może zrobić szkody nie tylko politykom PiSu, ale wewnątrz samego obozu.
jak się koledzy dowiedzą, że byli inwigilowani przez kolegów, tak?
Tak. I Marek Suski już to zdaje się w radiu zapowiadał, że no, jego to bardzo ciekawi. Dlaczego, w jaki sposób on mógł być podsłuchiwany. Tutaj się mogą naprawdę bardzo ciekawe rzeczy okazać, bo przecież wiemy, że tam się wewnętrznie wszyscy zwalczali, a Mariusz Kamiński, oj, nie lubił ludzi na przykład Mateusza Morawieckiego, jak się raptem okaże, że no, podsłuchiwał ludzi Mateusza Morawieckiego, to dopiero będzie.
Po co ich podsłuchiwać? Oni wszystko pisali w mailach, które i tak wyszły na jaw.
Wiesz, że jest taka teoria, że to Mariusz Kamiński do tego doprowadził.
Jest taka teoria.
Ja nie wiem, nie wiem, nic nie wiem na ten temat.
Ale nic nie wiemy na ten temat. <laughs> Proszę nas nie podawać do sądu.
<laughs> Tak, także no, oni Mariusza Kamińskiego uważają za takiego czarnego luda, więc naprawdę się tego boją, że tam wyjdą naprawdę kwiatki z tej Komisji do Spraw Pegasusa.
Powtarzamy tylko plotki w tej sprawie. Zobaczymy, jak to będzie, bo wszelkie komisje, które są związane z działalnością służb, z reguły się nie udają. A nie udają się dlatego, że większość rzeczy jest po prostu objęta tajemnicą.
Tajna? A, no to tak.
Oczywiście. I przychodzi i załóżmy, że komisja dostanie do ręki jakieś materiały opatrzone klauzulą tajne. Ona nie może ich tak po prostu odtajnić. Ona musiałaby iść do sądu albo poprosić o odtajnienie rzeczonej służby, albo iść do sądu i uzyskać odtajnienie. Kolejny krok to jest ten, że jakiegoś człowieka ze służb się chce przesłuchać i on mówi, ale wszystko, co powiem, jest tajne. W związku z tym komisja zamyka swoje posiedzenie i przesłuchuje tajnie. Nic nie wiemy, co tak naprawdę zostało powiedziane. Potem mamy do czynienia wyłącznie z przeciekami, co do których nie mamy pewności, czy one są prawdziwe, czy nie są prawdziwe. To jest bolączka, stała bolączka Komisji do Spraw Służb Specjalnych, bo ta komisja tak właśnie działa. To znaczy działa za zamkniętymi drzwiami i potem ewentualnie właśnie ktoś wychodzi i mówi oględnie, co było mówione. W tym wypadku, ponieważ to jest komisja śledcza, to tam takich chętnych, którzy będą wychodzili i przekazywali komunikaty, to zbyt wielu nie widzę. Jest taki problem, który jest problemem systemowym w, w naszej demokracji. Otóż jak przez wiele, wiele lat obserwowałam posiedzenia Sejmu i tam nieraz stawały problemy, jakie uprawnienia przyznać służbom. Zawsze służby chciały coraz więcej uprawnień, coraz więcej możliwości inwigilowania obywateli, oczywiście w szczytnym celu ścigania przestępców. I w coraz mniejszym stopniu chciały podlegać kontroli. I tak z kadencji na kadencję kolejni posłowie podnosili ręce za tym, żeby zwiększać uprawnienia służb. Przy czym w latach dziewięćdziesiątych, kiedy Polska była jak dziki zachód niemalże, kiedy po prostu hulały mafie jak szalone, no było to w pełni uzasadnione, żeby dawać takie szczególne instrumenty służbom jako takim, no ale później to już ta przestępczość rzeczywiście została ogarnięta, została zwalczona, a prawo do zwiększenia uprawnień służbom no cały czas funkcjonowało. Co więcej, ciągle też to zwiększano. Nawet chyba była ostatnia taka dyskusja za pierwszej, w pierwszej kadencji rządów PiSu również na ten temat, że coś trzeba im przyznać, jakieś szczególne uprawnienia. Nawet kiedyś Najwyższa Izba Kontroli sporządziła taki raport, na podstawie którego stwierdziła, że, bo Najwyższa Izba Kontroli nie kwestionowała tych przepisów, tylko mówiła, że na przykład dane zebrane przez służby są w nieprawidłowy sposób przechowywane, archiwizowane, w ogóle są przechowywane, a nie powinny być. Po prostu po zamknięciu sprawy wszystkie dane powinny być niszczone, a nie na tym przecież polega zbieranie danych, żeby je potem niszczyć, tylko żeby je mieć.
No tak, poza tym problem z tymi komisjami śledczymi jest taki, że im więcej ich będzie, no to tym trudniej będzie skupić na nich uwagę. Dlatego Prawo i Sprawiedliwość tak ochoczo zachęca do tego, żeby co trzy, sześć, a może dwadzieścia. Jak najwięcej powołajcie tych komisji śledczych. Poza tym to już widać, że oni z drugiej strony zaczynają uderzać, bo teraz przecież, e, zdaje się, Mateusz Morawiecki domaga się komisji śledczej w sprawie Lex Kloska.
Tak, czyli w sprawie tych wiatraków nieszczęsnych, o którym, o których żeśmy mówiły na samym początku, że, że ktoś tam wrzucił te przepisy.
<laughs> Nieszczęsnych. Kto wiatrakiem wojuje?
No. No i teraz nie wiadomo tak naprawdę, bo nikt się nie chce przyznać <laughs> do autorstwa tychże wiatrakowych przepisów. To jest dosyć zabawne, bo Platforma zwala winę na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, a Polska dwa tysiące pięćdziesiąt na Platformę. Jak wiadomo, no, sukces ma wielu ojców, a porażka jest zawsze sierotą. I tak to jest w tym wypadku.
To były Niedyskrecje wyborcze do słuchania. Słuchajcie nas na wprost kropka p l w czwartek o czternastej i w piątek o czternastej na Spotify. Joanna Miziołek.
I Eliza Olczyk.
To był podcast Niedyskrecje Wyborcze. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost kropka p l oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.